No znowu będzie druga połowa odcinka.
Ja i moje lagi.
Znowu to zatrzymałem! No znowu! Znowu zatrzymałem połowę odcinka. No dobra, chociaż wbiłem. Dobra, odbiorę sobie te kredyty od Oliego, pieprzę to. W sumie mogę popróbować porobić misję i będę mieć...
Ostatnia runda. Jak wygramy, to mam dwadzieścia pięć tysięcy siedemset pucharków.
Już tak szybko? No nie, to jest tak. Okej. Polski strzelec tak ogółem gra.
Tak, gramy razem.
No, dobra, y, mamy tu... Ja bym se zagrał Spike'em albo Sandy, ale dobra, Spike'em, bo podobne puchary do siebie będą.
Spoko.
Bo, no bo teraz zabiję dwie osoby i dostanę w sumie misję, a za niedługo będę kończyć karnet.
Ok. Ja mam czterdziesty ósmy poziom, bo ja misji nie robię.
czterdziesty ósmy poziom?
No.
czterdziesty ósmy?
No tak.
No to ty już kończysz karnet prawie. X D dwóch Spike'ów mamy. I to to są te takie, które wracają tylko co roku.
Dobra, Daryl, S.
O kurde, o kurde, Harajuku, Harajuku zadek. Zdechłem. Co mi kaktus zabijesz, Daryl? Zabij mi tą Harajuku, bo ona... Nie no, nie wytrzymam, co to za kastrat. Ten Spike, co on narobił do jasnej ciasnej. Ja ci dam emotkę klauna do jasnej! Ja czuję się, jakby każdy grał, grał duo.
Bez kitu.
Bo nie widzę praktycznie żadnej osoby. No kurwa! Nie, nie, nie o ciebie tylko chciałem powiedzieć kurwa. Znowu to powiedziałem. Znowu, ej, znowu zatrzymałem przy tym o, kawałek odcinka i dlatego się tak poddenerwowałem, co tam robi Tara z osiemnastką, co tu robi Lionel Messi.
O kurde. Ej, tutaj chwilę. No, jestem. Jakim cudem oni mają siedemnaście?
Skąd mam to wiedzieć? <laughs> Ale go zblokowałem! Ale go zblokowałem! I go tak od razu z ulta. O nie! No i zdechliśmy. Zrobiłem chociaż jednego killa? Nie.
Nie. Dobra, ja wezmę Lili.
Też mam to.
Okidoki. <laughs>
Ale wiesz, jakiej ty nie masz? Zaraz ci pokażę.
Czego?
Ja wiem, czego ty nie masz.
Tak, tej, tej ikonki tego puchara!
Nie, ja wiem, czego ty nie masz.
A, a, a wiesz, czego ty nie masz?
Nie masz tego.
Tego nie masz.
Mam to.
Masz?
No tylko nie wyposażone.
Wiesz, czego ty nie masz? Mam tą, mam tą emotkę ustawioną. To coś. Ponawalać wam w dołga, który właśnie nam zapieprzył kilka kubek.
Chłopie, gdybym ja nie miał takich lagów, to życie by było piękne.
Czemu ja sobie zmarnowałem tego ul? No debil! Co za debil! O, o teraz powiem jedno. Skąd oni już kurwa mają tyle tych klubów? Maćka...
O kurde. Nie, po co ty go zabijałeś?
Teraz już na mnie ucieknie. <laughs> No ja chciałem killa zrobić!
S?
Zdechnie. Ty kastracie balony. No nie! No i zmarnowałem hiper.
S?
Hiperkę! Przez tego głupiego Dynamike'a. I debila z ciebie. Kubuś, jesteś na blisko. Kubuś, ja zdechnę.
Nie.
Przez ten Dynamike, kurde.
Uciekaj.
Wiesz co zrobię?
No i nie macie szans. Trzy sekundy, proszę. Jest ona. A wiecie co ja mam?
Co masz?
Mam gadżet.
Dame, damage boost. Dobra? No twój gadżet. E, bo jesteś blisko przy Edgarze! No nie! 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 Minuta!
Czemu ty zdedałeś?
Chłopie, sekunda! Sekunda i bym <laughs> się odrodził!
Ale zdedałem prawie tego Edgara. No i dwadzieścia...
Od Edgara.
Ej, ostatni level karnetu i mam legendarnego Stardropa.
No to ja bym właśnie też chciał sobie wbić, a więc gram tym.
Melody.
Oh, melody!
I got the melody. I got the melody.
Dobra, jedna misja i dostanę teraz normalnego Stardropa. Potem zadaję obrażenia gasem Low albo Barleyem.
Ok.
No to dobra, zagram sobie na gorącą strefę, bo mam też zadanie chyba na niej.
Ok. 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 Ok.
Laga, laga okowanie.
Ok. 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 Ok.
Dobra, jeden kill i mam misję.
Nie no.
A ja ci go zrobię.
Nie, nie zrobisz mi tego killa. Nie zabijesz mnie, Kuba.
Haha, beka z siebie.
O, tam są. Jakie nuby, jakie nubasy.
Dawaj. Zaraz się zabiję.
A sobie ich chętnie zrobię.
Wiedziałem!
No nie!
<laughs>
No nie! Nie! No czemu ja? Czemu ja? Jesteś nie tylko ty. Kuba, jesteś tylko ty. Kuba!
Nie, przecież tamten żyje.
On żyje?
A jednak nie.
Nie zabierasz mi tego killa, wiesz? Co ona ma taki długi atak? Ja wiem, że to... Nie ma. No czemu to był Leon? Czemu ja? Czemu ja? Uważaj. O, dobra.
No nie.
O nie! Są tylko oni, są tylko oni, a ja nie mam żadnego killa, Kuba.
Chłopie, ja miałem takie lagi. Moje lagusy.
Ej, plus siedem, ej, dobra. Rzadki, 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 rzadki.
Sigma boy, Sigma.
You are not Sigma.
Czemu?
Bo jesteś czemu?
Czemu?
Kurde, dwanaście osób, siedem. No.
Sigma boy.
Miałem powiedzieć ładuj się, ale doszło dwanaście. I...
Widzowie, jak nie dołączycie do tego, do klubu, jesteście, nie wiem, głupi.
Co?
Tak.
Co?
Jak nie, dokoń- jak nie dołączą do klubu, to są głupi.
Po co ja tam? Nie, jak nie dołączą, to nie są Sigma.
No ale jak dołączą do klubu,
No to, ale jak będzie pełny, to co się wtedy stanie, jak będą chcieli niektórzy dołączyć, widzowie?
no to będą Sigmami. Czy jak to się tam mówi?
Kurde, nie zabierasz mi tego killa. Słyszysz mnie? Nie zabieraj mi go! O kurde, o kurde.
Ale to ty zgadasz.
A, tak. Po co weszłeś do jego tych? You are a intellect? No skąd oni mają siedem? San Mario! Wracajcie mi tu kastraty, jasna, ciasna matko boska. Jeszcze wam tam ulta rzucę, gadżeta se postawimy, Kuba zdech, ja zdechłem. A nie, bo ty nie zdechłeś, tylko tak się wyświetlało. Kuba, bo jak, bo jak mi zdechniesz, Kuba!
Co?
Arti! No nie! Znowu muszę... Nie no, jak kurde sobie biorę chyba kogoś innego. Kogo mogę wziąć?
Ale z ciebie Bambi.
Kurde, kogo mogę? No Max mogę wziąć, no to Maxa już wolę wziąć.
A ja biorę Ercia. Albo nie, Groma.
Jezu, Kuba. Bierzesz e, e, F albo Byrona. Nie, nie wiem, ja, ja muszę to przeczytać.
Ale gram to Sigma.
Wiem, bo to jesteś O G gracz. O no, no i co? No i co? No i z takimi nubami mamy to wygrać.
Zaraz cię zabiję.
Nie, nie przepowiadaj przyszłości. Idę kogoś, idę sobie kogoś wykastrować. Kogo? Co tu jest?
Kiedy?
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Każda dziewczynka nie może być skibidi. To jest taka, taka piosenka z Kubą. Zrobi, z moim duo klasowym.
Przecież ty ją wymyśliłeś. Ja ją nawet nie śpiewałem. Jest jakieś gówno, ale nie pamiętam.
Moim klasowym duo! Klasowym duo!
Tylko Paktonika. Jestem Bogiem.
No nie! Dobra, nie zdechłem.
Opuszczenie emocjonalne, proszę. Puść to na antenie, po prostu widzę to fakt.
A, bo on se ulta na mnie ładuje. E, to spieprzaj. Spieprzaj ode mnie.
Owszem.
Zbyt czarny tak przeszedł przez ulicę.
Ona jestem Bogiem.
Prawie wykastrował swoją...
Świadom sobie.
No Kuba, nie!
Proszę słowo.
Ja... Jest!
Świadom Boże.
Dlatego my jesteśmy kastratami, którzy wymordują świat.
Pokonany.
Ja, ja z tym jednym killem. Miau, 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 miau. Dobra, na czym mamy misję? Na czym, na czym? O, ulubiona mapa Kuby. Hot Zone.
No nie!
Ja ta, na tym mam misję.
No dobra, no to grajmy.
Rzadki, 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 rzadki. A co mam tak w ogóle? Zadaj obrażenia czy wygraj? Wygraj bitwę, no przynajmniej pięć. To biorę, to wezmę, żeby nie było low. Bo na nim też mam misję. A karnet bym chciał sobie zrobić.
Ok.
Nie!
Ok.
Jezu, Kuba znowu się zlagował.
Ok, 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 ok. No ale ty się zlagować.
Lagging. O, no z, a Ali się zlagowało. AliExpress nam się zlagowało. Co to było? Co to takie wielkie? Ty! Ty widziałeś te bronie Tika? Ja mam pytanie, co to takie bronie Tika były takie wielkie? Kuba. Kuba się wyciszył.
Nie?
<laughs> Ktoś cię tam zabił! <laughs> Nie!
Haha, beka.
Miau, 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 miau. Ale, ale ten nasz AliExpress nic nie robi.
No, no kto mnie pieprzone? Ja mam zadawać obrażenia. A zadaję jakieś gówna pieprzone. Jeszcze mnie zabij AliExpress. Ja tam robię nawalankę. Kuba, Kuba znowu zdech. Tamta postawiła wieżyczkę u nas. Jak my mamy to do...
No bo chłopie, ja ci, ja ci mówię, ja mam takie lagi.
Uważaj, tu jest wieżyczka.
Nie, ja nie gram w tą grę. Do widzenia.
Kurde, no. Teraz gram bez Kubusia. No to będziemy grać bez Kuby. To co, gram sami. O, widzowie, jeżeli tak ogółem dobijemy pod tym odcinkiem pięć lajków, no bo kurde, jakieś mnie nie oglądają, no dobra, pięć lajków i dwadzieścia wyświetl, no, wyświetleń, czyli że tego filmu, no to będziemy mieli, no to nagram wam kolejny odcineczek. No to jest druga wersja, no bo niestety tak zrobiłem, że znowu kliknąłem. Ożeż ty kastracie! Ożeż ty kastra! Żyję. O miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau. Nie no, czemu? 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 Ja nawet ulta nie mam! Ja nawet ulta nie mam. Ktoś ma chyba ślis, śliskie nogi. Toma, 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 toma. Toma, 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 ba, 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 ba.
Nie, ale to robiliśmy, nie, nie spartaczcie tego. No jest Sparta, czyli to. No to ja to chyba odcineczek zakończę, to biję sobie resztę poza odcinkiem. No to my widzimy się w kolejnym odcinku. Czekaj, co to mamy? Misję wypełnioną? <laughs> Nie, to tylko jeden mecz. Widzimy się w kolejnym odcineczku na moim kanale. Do widzenia.